Cześć, z tej strony jackxploration. Zapraszam Was na Urbex Anglii, Londynu i jego okolic. A co to jest Urbex? Urbex to jest po prostu eksploracja opuszczonych miejsc. I właśnie w takie miejsca chciałbym Was zabrać w Anglii, w Londynie i jego okolicach. Także serdecznie gorąco zapraszam. Także mam nadzieję, że jesteście gotowi. No i w drogę, czas najwyższy jechać i zobaczyć nasze pierwsze miejsce. Znajdujemy się już na miejscu pierwszej eksploracji, czyli naszego opuszczonego baru. Na pewno ktoś tu mieszka. Hello?
Hello, it's me.
To jest raczej pewne, że ktoś tu mieszka, bo jest pełno, pełno rzeczy, kurtek, linek do suszenia, ale nie wydaje mi się, że da się tędy wejść na górną część. Także jedyne, co nam zostaje, to jest chyba wejście przez okno od strony głównej. Także troszkę nieciekawe miejsce, no ale innego wyjścia chyba nie mamy, także ruszajmy do góry. Jak sami widzicie, jest to ruchliwa ulica, także na pewno będę zauważony. No ale co, nie ma co przedłużać. Okej. Byłem na dole i tego nie widziałem. Tylko tam jest u góry jeszcze jedno piętro, na które chciałbym się dostać. O, właśnie gołąb mnie wystraszył. Szkoda, kurczę, szkoda, że takie fajne miejsce w takim fajnym miejscu no jest zdewastowane. Stary kominek. Tu pewnie było wyjście na balkon albo do dalszej części budynku, która się już zawaliła. Także no tu definitywnie była dalsza część budynku, ponieważ są też drzwi. Jeszcze jakieś stare przełączniki. Tylko zbytnio nie wiem, jak się dostać tam do góry. O kurczę, podłoga jest w stanie naprawdę nieciekawym. Tu były pewnie drzwi wejściowe główne. Jak tam wejść? Przecież po tym jak wejdę, to się nawet tam nie przycisnę.
Znowu mi się wydawało, że ktoś tam jest u góry. Hello?
Hello, it's me.
Kurczę, no chyba nie wejdę tam do góry. Nie ma jak. Masakra. Gołębie. Świetne malunki. I nic poza tym. Fajny kominek. Ale nie uda mi się tu wejść. Jest za ciasno. Nie ma szans. Jakby jeszcze tego łańcucha nie było, to może by mi się udało, ale tak mi się nie uda. Może jakoś ten łańcuch uda mi się przesunąć. No nie ma szans. Nie ma opcji, żebym tam wszedł. Także nic. Nic nie zrobię. Niestety. Niestety nic nie zrobię, żeby tam wejść. Jeszcze zerknę z tej strony, ale nie wydaje mi się, że była jakakolwiek opcja. Gołębie uciekają. To nie ma szans, nie przycisnę się przez tą dziurkę. Także będziemy się musieli chyba stąd zawijać powoli. Właśnie, w sumie mogę zejść tędy. Aczkolwiek nie, wyjdę oknem. Trochę bardziej przypałowe miejsce, no ale innej opcji nie ma. Poczekam, aż będzie trochę mniejszy ruch. I może wtedy uda mi się wyjść. Dobra, nie ma na co czekać. Także fajne miejsce, ale niestety nie da się wejść na samą górę. A szkoda.
Szkoda, że się nie udało. Ale pierwsza eksploracja zaliczona do udanych. Oby wszystkie takie były. Mam nadzieję, że nikt mnie nie zobaczy z kierowców. Bo jeszcze wam tego nie mówiłem, ale no jestem też kierowcą autobusu w Londynie. I właśnie to są moje okolice, w których pracuję. Jak na razie. No ale nic, no. Miejsce fajne. Eksploracja zaliczona do udanych. I czas się zawijać i montować film do domu.